Siemano, dzisiaj kolejna przygoda z Anno Online. Tym razem, jak widzicie, mam nową wysepkę. Zupełnie nową. Niestety nie mam tutaj produkcji kamienia, dopiero mój statek wraca. Przez noc mi się ładnie osiedliła. To znaczy wczoraj już wieczorem tutaj wszedłem i wiecie, wybudowałem dwa pierwsze domki drwala, żebym miał chociaż drewno na rano. Ale niestety potrzebne mi jeszcze jest y, kamyk i narzędzia. Dlatego też powracam trochę na mniejszą wyspę. A co sko- ojeju, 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 taką dużą skolonizowałem. Z solą, żelazem i z kamieniem. Kurczę, chyba z tej zrezygnuję. Czyli to się robi tak. Opuść, a nie mogę być na tej wyspie. A i po prostu, po prostu Darek, zlamiłeś. Mogłeś poczekać jeszcze chwilę. Ale widzicie, muszę tam opuścić. O, pięknie. To teraz muszę zobaczyć, czy mam statek. Ok. Bo potrzebuję... Kolonizuj. Nie mam płat żaglowych, ale myślę, że mam chyba... Co to jest? Wzmocnione, to nie mogę używać. Dobra, czyli muszę zrobić o tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I będzie się produkowało ile? Godzinę dwadzieścia. Ok, to jeszcze muszę kupić tutaj takiego pana, który się nazywa pilotem za dwadzieścia ka. I zostanie mi sto sześćdziesiąt sześć ka. Dobra, dobra, dobra. To dostałem dziewięćdziesiąt kamienia. Widzicie, jak tu ładnie tutaj ten, ten. I mogę wrócić teraz na nową wyspę i zacząć coś budować. Ale mam tylko sto przychodu. Tak, wiem, mam tu trochę. W tym tygodniu będę chciał odkryć tą część wyspy. Jakby nie złoto, którego mi cały czas brak, to bym już to dawno zrobił. Tą też bym odkrył, chociaż nie, piwa mi jeszcze brak. A tą jeszcze nie mogę, bo muszę być lokalnym centrum handlowym. Sprawdźmy. Ty odkrywasz, ty odkrywasz, ty poszukujesz. O, ja wiem, co mogę wybudować wreszcie, bo mam kasę. Kantor handlowy. Coś chyba na co czekałem od bardzo dawna. To znaczy od kilku dni. Żeby go przetestować. No i co? Gdzie mam handlować? Czy potrzebny mi jest jakiś statek, czy co?
Pewnie to powinno się odblokować. Dziadostwo. Czyli co, wydałem kasę na marne? Fajnie. No dobra, ale tutaj jak widzicie, no już brakuje mi tylko kilku rzeczy, czyli przypraw. No przypraw niestety jeszcze nie zdobyłem nigdzie, piwa i... A, papieru. No papier też jest mega drogi, na razie nie będzie chyba mnie na niego stać. Zaraz sami się przekonacie. No tak, drewno mam. To kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt ka. A to kosztuje czterysta trzydzieści pięć ka. Na razie nie dla mnie inwestycja. Chociaż powinienem, bo bym miał większe zyski z domów pionierów, nie siedem złota. Tak jak z tych mam siedem złota, tylko trochę więcej pewnie, znając życie. Ale się wyrobię i sobie co nieco tam, wiecie, nabroję. To może trochę ciasta popiekę, żeby poprzyspieszać produkcję w niektórych rzeczach. Ale jak widzicie, możemy mieć tylko dziewięć wysp. Dlatego ja staram się jak mogę. I na przykład jutę, moja juta wygląda mniej więcej tak. Produkcja jest na fulla. Na fulla, na fulla, na fulla. Co się będę nabijał? Dobra, to był trzeci tydzień. Taki krótki odcinek. Z czwarty tydzień też zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że już będzie trochę więcej ludności przede wszystkim. I będzie ta trzecia wyspa. No bogaczy jeszcze nie mogę mieć, dlatego że po prostu wyspa jest trochę zbyt biedna, ale mam już ponad trzy tysiące mieszkańców i myślę, że to jest dosyć dobra liczba. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia do następnych odcinków. Trzymajcie się bardzo ciepło i zapraszam też na Anno Online. Macie link w opisie do rejestracji i możecie się przyłączyć. Tu macie mój nick pięknie napisany. To by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.